W kontynuacji odcinka piątego dokończę rysować rzut, obrys naszego mieszkania z wykorzystaniem technik, którą mówiłem w poprzedniej części. I tak, kontynuując właśnie nasz rysunek, przechodzę do narzędzia Select Tool, zaznaczyłem krawędź ściany i narzędzie Move z przyciskiem Ctrl wtedy działa jako kopia. Odsuwam w tym momencie o 90, tworząc sobie kolejną kreskę bazową i sczytując wymiary z rysunku tworzę kolejne krawędzie. Tu przypominam, z przyciskiem Shift blokujemy kierunek prowadzenia linii i do punktu odniesienia, akurat z punktu startowego, wskazuję ten punkt, po czym naciskam zatwierdzająco kliknięciem. Tu mamy wymiar 320, ale jeszcze jest grubość ścianki 12, czyli tę samą techniką Move z kontrolem wskazuję po osi czerwonej, wpisuję 12, została utworzona kopia. 75. Grubość tej ściany zewnętrznej wynosi 38 cm, więc od razu ją sobie tutaj zaznaczę. Tu będzie 30. Chodzi o to, aby wykorzystując punkty już utworzone wykonać obrys jak najszybciej. Tutaj jest niezamknięte, co widać po tym, że brakuje linii wypełniającej. Do tego mogę użyć narzędzia prostokąt. Działa ono tak, że po zaznaczeniu pierwszej przekątnej i drugiego punktu po tej samej przekątnej utworzy się prostokąt. Czyli tak mogę, w ten sam sposób mogę tu wykonać operację 16 i tutaj, pomimo że nie mam jeszcze tego fragmentu narysowanego, mogę tym samym sposobem, czyli prostokątem, skrót mam zazwyczaj R, ale w tej części, w tym schemacie nie utworzyłem tych skrótów. Oczywiście to omówię w następnych odcinkach. Wywołuję polecenie rectangle, czyli prostokąt, zaznaczam pierwszy punkt, a następnie punkt po przekątnej. Tworzy mi się wypełniony już obszar. Litera S, czyli skrót do gumki eraser, usuwam niepotrzebne linie.
I tu kolejno z kontrolem 225 wpisuję wartość, także jest to dużo prostsze, jeżeli ten podkład ma dobrze opisane wymiary. 20 i tu mogę wpisać wartość 404 lub przytrzymuję z shiftem. Widać, ta linia została pogrubiona i wskazać punkt odniesienia tutaj. Kontynuuję obrysowywanie, czyli tu jest 214, 12. Tutaj tej wartości nie znam, więc ona wyjdzie wynikowo zapewne z obrysu łazienki. Tu utworzę move z kontrolem 12. Już obszar został praktycznie zamknięty. Narzędzie prostokąt. Utworzę sobie obrys wypełniony. I teraz tak, utworzę sobie krawędź ściany zewnętrznej. Odległość 328. Move z kontrolem 20, to będzie przedścianka na instalację. Prostokątem tworzę wypełnienie. Mogłem po prostu, cofnę tą operację, mogłem po prostu wykonać tutaj o linię i efekt byłby podobny, także techniki, która wygodniejsza, także proponuję Ci wypracować własną strategię. Tych technik jest dużo i każdy ma na to swój jakiś pomysł i upodobania. Tu od krawędzi jest 118, w tym przypadku użyję z linii referencyjnej, tak zwanej guideline. Czasami jest tak prościej. Skrót litera T, przypominam. Tu 90 i tu 120. Ja sobie zmierzę, stąd dotąd powinno być 120, zgadza się, więc wszystko jest w porządku. Tutaj wychwytuję punkt końcowy, tak zwany endpoint, czyli też wszystko gra. Tutaj kreska jest krótsza niż powinna być, więc ją usunę. Tu odsunę 12. Wewnątrz kanału instalacyjnego tutaj są ścianki troszkę cieńsze, tym się zajmę później. Linię pomocniczą tu wykorzystam, aby powtórzyć obrys tej linii, tak aby mieć przecięcie. O, dokładnie to. Wpisuję wartość 60, 12 i dzięki temu mogę jedną kreską utworzyć krawędź tej ściany.
To niepotrzebnie usunąłem. Długość wnęki 125 i wszystko się zaczyna zgadzać. Przesuwam, wciskając scroll i przycisk Shift, klawisz Shift. Tu wskazuję punkt charakterystyczny. Obrys nie został jeszcze zamknięty, a to dlatego, że brakuje nam wypełnienia tutaj ostatniej tej kreski. Wnętrze tego kanału nie będzie nam zasadniczo potrzebne, ale odsadzę tutaj linią pomocniczą o 6 cm. I teraz mogę obrysować, wykonać obrys po liniach pomocniczych, a następnie usunąć wypełnienie, tak aby uzyskać wnętrze kanału. I mamy tutaj już praktycznie gotowy obrys łazienki, dwóch sypialni, garderoby. Teraz zajmiemy się holem. Tej odległości nie mam wpisanej, jest całościowa. Natomiast tutaj szerokość korytarza 124 cm, więc linią pomocniczą skrót T 124. Przypominam, że w lewym dolnym rogu jest widoczna ta wartość, więc można skontrolować to bardzo łatwo. Tutaj szerokość 118. Dzięki temu już mam podrys pod ścianę. Tutaj, kierując się po linii pomocniczej, wpisuję wartości kolejne z podkładu, czyli 90, 12. Nie muszę ponownie klikać, wystarczy kontynuować rysowanie. Tutaj zacznę linią 112. OK, to mogę usunąć, klikając na spację przechodzę na narzędzie strzałka, tak jest szybciej. I kontynuuję obrys od narożnika. Wpisuję wartość 92 w tym momencie. I tutaj 271. Tu nawet sobie zamknę ten obrys, będzie mi łatwiej. Linią pomocniczą 12, 12, 12.
Tak abym mógł się już po prostu kierować samymi liniami pomocniczymi. Wypełnienie usuwam. Przechodzę na gumkę, literka E. Usuwam niepotrzebne już mi w tym momencie linie pomocnicze. Mamy utworzony obrys holu, no i tym samym zakres salonu i kuchni też już został zasadniczo ustalony. Jeszcze zostały nam ściany zewnętrzne. Tą linię mamy. Wpisuję wartość 20. Tutaj mogę się posiłkować punktem już, który narysowałem. Cały czas zaznaczenie zostaje aktywne, więc mogę wykorzystać to i z kontrolem odsunąć o 42 cm krawędź, tak aby uzyskać obrys ściany zewnętrznej, ale tu jednak usunę, bo ta ściana powinna iść aż do... Przeciągnę troszkę dalej. Tej wartości nie ma podana na wyjść wynikowo, być może jest z tej strony. 360 jest szerokość salonu, więc 360, 65, 38, tą wartość pamiętam z poprzedniego pomiaru. Tu był nawet taki fragment, który powtórzę, że w momencie, kiedy SketchUp wyszuka punkt, który znajduje się, punkt taki referencyjny, od razu podpowie taką cienką, przerywaną linią w kolorze osi, do której się odnosi. Tutaj przytrzymuję Shift i po prostu wskazuję sobie punkt odniesienia i mogę zamknąć obrys. Usuwam niepotrzebne linie. Tu jeszcze czegoś brakuje. Obrys nie wykonał, nie wypełnił się. Aha, bo pewnie brakuje którejś z tych krawędzi, ale nie ma co się przejmować. Narzędzie prostokąt, punkt pierwszy i punkt po przekątnej. Aha, po prostu tutaj brakowało. Tutaj brakuje tej linii, więc narzędzie prostokąt, utworzę wypełnienie, usuwam niepotrzebne linie.
Tu jeśli chcę, aby ściany zewnętrzne były połączone z ścianami wewnętrznymi, usuwam również te połączenia. 125. Mogę od razu kontynuować kopiowanie. 127, wpisuję kolejną wartość i narzędziem prostokąt jest to trochę szybciej niż rysowanie kolejnych dwóch linii. Tutaj 180, 95. Tutaj po prostu łączę ze sobą punkty, grubość ścianki międzylokalowej akurat 20, 20 i 20. Tworzę sobie taki szybki, szybki podrys. Punkty charakterystyczne od razu widać. W punkcie przecięcia jest taki czerwony krzyżyk. Tu też SketchUp automatycznie wykrył, że jest to punkt współliniowy, więc mogę przytrzymać Shift i wskazać, do którego punktu ma się bazować ten obrys. Tu wpisuję 38 i zamykam obrys. Gumką usuwam niepotrzebne krawędzie. To mi to przy holu. Tutaj jeszcze praktycznie został tylko ten narożnik 105, 38. Tu mogę się odsunąć. Tu również automatycznie został wykryty punkt, który może być mi pomocny. Tu już nie jest konieczne, tu brakuje jeszcze, usunąłem widocznie potrzebnie drzwi. 90, szerokość 100. Przerysowuję sobie, korzystając z linii pomocniczej i gotowe. Podrys płaski pod mieszkanie jest już w całości. Wszystko gra, mamy utworzone płaszczyzny. Jeszcze mogą się pojawić jakieś linie do usunięcia, ale to już jest po prostu kosmetyczna sprawa. Od tego momentu można już zacząć podnosić obrys, czyli tworzyć nasze mieszkanie w trójwymiarze.